Dobra, siemano, z tej strony Worriz Wilk i dziś jest gość specjalny.
Siema. Co?
Ym, no nic. To moja kuzynka. Jak masz na imię?
Mhm. Normalnie. A jak mogę mieć na imię?
No Hania.
No nie. <laughs> No dobra, no.
Ona też ma konto na YouTube.
Co?
<laughs>
No i dobrze.
Ale niestety sorka, nie podam wam, jak ona się nazywa.
Peczek.
Mm, więc...
No, no jak chcesz, to podaj. Bąbelki. No.
Dobra, zdecydowaliśmy się.
No, no, no.
I podam, nazywa się ona Rebeka Kłos.
<laughs> Nie słyszę.
Rebeka Kłos!
Ale tak naprawdę tak się nie nazywa. I nie podawam imienia i nazwiska.
Oczywiście.
Imię mogę podać, ale ja nie podam, tylko on.
Dam, dam, dam!
Tu. <laughs>
Kaput! Kaput Worriz Wilk.
Widzicie, nie ma go już. Umarł, ale widać.
Siema!
Żyje.
No to ej! No to cześć!